Cześć, zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Aldi. Oferta obowiązuje od poniedziałku dziewiątego czerwca do soboty czternastego czerwca lub do wyczerpania zapasów. Od poniedziałku do soboty, sezon na świeże okazje taniej nawet do siedemdziesięciu procent. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta na owoce pełne słońca, które kupisz nawet siedemdziesiąt procent taniej. Ogórki gruntowe, a ceny odlotowe, aż siedemdziesiąt procent taniej. Poleca farmer Aldik. Żeby było wszystkim weselej, za trzydzieści jeden procent mniej są morele, również poleca farmer Aldik. Chude mięso mielone z szynki wieprzowej, w promocji osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Sprawdź, jakie inne produkty kupisz taniej o pięćdziesiąt dwa procent.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
W Aldi jak zawsze najlepsze promocje przygotowane specjalnie dla Ciebie, obniżki nawet do siedemdziesięciu procent. Od poniedziałku do soboty czekają na Ciebie w Aldi super ceny na sezon grillowy. Skorzystaj już dzisiaj. Mleko U H T Milsani, pięćdziesiąt procent taniej na drugie opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Filety z makreli w sosie pomidorowym w promocyjnej cenie za cztery czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech sztuk. Kawa ziarnista Gustoso w super obniżonej cenie za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Napój Vitamin Water Oshee aż pięćdziesiąt dwa procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. Mieszaj dowolnie rodzaje. Nowości w Aldi. Szukaj produktów z zieloną cenówką. Smakowita podróż do Francji, camembert, różne rodzaje, aż trzydzieści sześć procent taniej na drugie opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Super cena na ciastka francuskie z marmoladą, to tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Spray do mycia powierzchni szklanych marki Clean, w promocyjnej cenie za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.